Witam wszystkich, a to jest kanał Pojechali. Koło przepięknie zostało już pomalowane na piękny niebieski kolor. A tu stoi Beatka, czyli główna dzisiejszego odcinka bohaterka. Bohaterka odcinka, no. Dzisiaj chyba będziemy ją powoli składać do kupy, bo była rozebrana. Eee, no. Więc wam to wszystko, więc wam to wszystko nagram. A ci chujowo to dorobili. Boziu. Bartek był dorobić kluczyk, bo jego kluczyk jest o połowę o to gówno. Jezu. To gówno jest o połowę mniejsze, to o to chodzi. A tak się jak mu tak dorobił, że jest też do dupy i jeszcze mu tak dorobił, że to w ogóle kurwa nie chce wejść. Hmm. O go na pieniądze i tyle. Kurwa, to wydechu nie ma. Lampy działają! A co dziś w ogóle będziemy robić?
Wszystko.
Ale że składamy do kupy ją, tak?
No co? Jeszcze nie. Jeszcze długa droga. Najpierw kierunki. Tylko muszę się dowiedzieć, który to który.
Momentów jakiś specjalista się znajdzie i będzie oceniał wszystko, co będziemy robić.
Dobra, gitara. A w dół ja mam specjalistę, ja, ja wiem lepiej.
<laughs>
Bo będzie mi mówił, co mam robić. To to kup swój, to chyba swoje rób.
Będziemy robić blachę na rejestrację tutaj. I Bartosz wpadł na pomysł. O, o, by mi spadło. Że jak to będzie tu przymocowane, to to utniemy, co jest markerem zaznaczone, po to, żeby ta blaszka weszła o tutaj i potem nawiercimy trzeci e, otwór, żeby to złapać, ponieważ to jest niestabilne.
Dobra. No nie tam, bo tam będę wiercił.
Wiercisz.
No kurwa, w plastiku wiercę, a nie w metalu. Jak ty to trzymasz? Dobra, puść to.
Co?
Nie wstawiaj tego nawet. Bo kurwa poziom.
A ty przez przewody się nie przewiercisz?
Raczej nie. Prawie, ale minimalnie.
Ale że przez przewody, czy że...
No prawie trafiłem, no ale mam farta.
Jeszcze raz, jaki jest problem?
Tablica zasłania kierunki. No ja ją trochę niżej, to nie będzie tak tak źle. To jest chyba za miękkie, żeby to ciąć.
Two thousand years later.